Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym odcinku Pielęgniarki. Mega wiosenny vibe. Widzicie, jak tu pięknie światło pada? Jest cudownie, jeśli chodzi o pogodę. I dzisiaj jest taki dosyć luzacki filmik, bym bardziej powiedziała, ze względu na to, że nie mam przygotowanego żadnego scenariusza. I pogadamy sobie dzisiaj o pracy zespołowej w pielęgniarstwie. Ktoś z Was w komentarzu podrzucił mi taki filmik, żebyśmy właśnie sobie o tym pogadali. Także będzie na spontanie, jak widzicie. A druga sprawa, też prosiliście, i to chyba na Instagramie, Radio Oliwia jakby co, żebym pokazała Wam, jak rozpuszczać leki. Ze względu na to, że całkiem sporo osób ma z tym problem, z tym ciśnieniem, jak nabrać ten lek i tak dalej. No ja też mam mały problem, bo niestety nie mam ze sobą różowej igły i będziemy się męczyć zieloną. Różowa z filtrem igła jest jak najbardziej mua, jeśli chodzi o rozpuszczanie leków, ponieważ no, łatwiej ma większe światło do nabierania, więc pomęczymy się niestety troszeczkę tą zieloną igłą, ale no trudno, ale pokażę Wam, o co chodzi, całą ideę tego jakby, dobra? Ogólnie, kochani, to mam największą Waszą i moją zmorę, ten nieszczęsny Tazocin. To jest lek, który tak ciężko się rozpuszcza, więc kochani, spróbujemy. Więc tak, mam tutaj sól, mam strzykaweczkę 20 i dwie igiełki, niestety nie różowe, ale to nic, poradzimy sobie. Tak więc otwieramy ten lek, otwieramy sobie Tazocin, otwarte, to w ogóle już go away i tak dalej. I lecimy z, powiedzmy, że tu jest jakiś skinsept. Nie mam niestety, wiecie, nie podamy tego nikomu, żeby nie było, więc od razu mówię. Dezynfekujemy sobie tutaj powierzchnię leku, która jest taka dosyć gumowa. To jest Tazocin 4,5 jak coś. Ok, skoro mamy zdezynfekowany lek, weźmy się za naszą sól. Otwieramy sobie ją o, w tym miejscu. Często w szpitalach jest tak, że mamy tu taką, wiecie, tą główną sól, z którą rozpuszczamy leki. Powinno się jedną sól, którą rozpuszczamy leki, dla jednego jakby pacjenta. No i co? Dezynfekujemy sobie miejsce, z którego będziemy pobierać. Dobra, kochani, otwieramy sobie naszą strzykaweczkę, wyciągamy I otwieramy sobie także naszą igiełeczkę, hyc i hyc i mamy zmontowaną strzykawkę. Ok, kochani, otwieramy nasz dziubasek i bierzemy naszą sól, wbijamy sobie w to miejsce i ciągniemy, aby nabrać sól do pojemnika. I tutaj jest troszeczkę taki opór, ale za chwilkę <laughs> przestanie być. Ja sobie w taki sposób, takim ruchem nabieram 20 centymetrów. Dlaczego 20? To 20 jest też takim fajną rzeczą, ze względu na to, że jakbyśmy musieli podać połowę tego leku albo 1/4, to bardzo łatwo później mililitrami to sobie nabrać. Jeśli mamy podać połowę, to pobierzemy 10 wtedy centymetrów. Jeśli mamy podać 1/4, to pobierzemy 5. I to jest po prostu bardzo prosty sposób, żeby później gdzieś tam rozcieńczyć ten lek do odpowiedniej wartości. Skoro mamy nabraną naszą sól, wymieniamy igłę i wtedy wstrzykujemy do naszego tazocinu. Wstrzykujemy do samego końca, aż do oporu. I teraz co? Puszczamy? Nie. Wstrzyknęliśmy do końca i mieszamy. I kochani, i słuchajcie, zanim zaczniemy rozpuszczać tazocin, żeby się nie osadzał na ściankach, należy zrobić taki ruch, żeby ten proszek, który jest w środku, odczepił się od ścianek i wtedy łatwiej będzie nam go rozpuszczać. I co? Mamy tutaj już tazocin i ja w takiej formie zostawiam go na chwilę, żeby się po prostu rozpuścił, bo mieszanie tego i tak nic nie da. Zamieszam chwileczkę i zostawię go, żeby rozpuścił się całkowicie. Dobrze, kochani, tazocin nam się rozpuścił, jak widzicie, jest fajny, gładziutki. I słuchajcie, co ja robię. Ustawiam sobie mniej więcej w taki sposób, żeby igła była całkowicie zamoczona w leku, bo często jest tak, że później już to nie ma prawa bytu. I patrzcie, ja wstrzykuję troszeczkę i tazocin mi sam się tutaj pobiera. Ja delikatnie, mogłabym puścić, by się sam nabierał, ale ja przyspieszę to, ponieważ światło igły jest dosyć małe i tazocin mi się sam nabiera, ponieważ troszeczkę powietrza zadziałało. Tutaj jeszcze widzicie, mam tu na koniuszku, sobie przechylę, żeby nabrać końcóweczkę. O, tu jeszcze mam troszkę powietrza. O. I voilà, gotowe. Jeśli chciałabym wstrzyknąć ten lek, wymieniam tę igłę i dezynfekuję tutaj albo ten koniuszek ściągam i dezynfekuję, albo ten i wstrzykuję lek.
Dobrze, kochani, jeszcze kilka słów o pracy zespołowej. Jeśli chodzi o to, ja na przykład pracuję w miejscu, gdzie jest 150 pielęgniarek i ratowników jakby razem. I każdy ma swoje przyzwyczajenia, każdy ma jakiś swój system pracy, który sobie wypracował przez te lata. I na początku jesteś takim, ciężko zgrać się tak, żeby było dobrze. Z każdym ma się inny, można tak nazwać, vibe. I jak złapiesz z kimś podobny, wtedy dobrze Ci się z tą osobą pracuje i wtedy ci ludzie zazwyczaj dobierają się w pary i z tymi osobami nam się na przykład bardziej lepiej pracuje lub gorzej. Wiadomo, z każdym trzeba współpracować, bo jednak mamy określony jakiś system dnia, można tak powiedzieć, ale z jednymi robi się to lepiej, z innymi się to robi gorzej i to jest totalnie normalne. Więc na początku, jak uczyłam się od koleżanek, to starałam się robić wedle ich przyzwyczajeń, można tak powiedzieć. Mam na myśli, że jak jedna, nie wiem, robiła w kancik prześcieradło, to jest zmyślone, jak coś, to ja też tak robiłam. Ale jak nastał ten czas, że zaczęłam już ogarniać, to zaczęłam robić po swojemu to prześcieradło, że tak powiem. I każdy ma określony jakiś swój system i jego się trzyma i jedni się łapią i lepiej się z jednymi lepiej pracuje, a z jednymi po prostu pracuje się gorzej, ale też trzeba z nimi współpracować. To też zależy, jaką osobą jesteś. Ja, jak już kogoś znam i widzę, jak jest, to czasem wolę ustąpić, czasem nie ustępuję. To po prostu wszystko zależy od człowieka, jeśli chodzi o narzucanie swojego systemu pracy. A czasami z innymi mam bardzo podobny, więc robimy to samo. Więc na początku w pracy zespołowej uczysz się, potem nabierasz swoje nawyki, a następnie wdrażasz je w życie i wtedy widzisz, z kim wolisz pracować, a z kim nie. Wiadomo, że jak się coś dzieje, to i tak wszyscy mają jakieś określone zadanie i każdy coś robi, żeby załóżmy ratować życie tego pacjenta i zdrowie. I jakoś tak są osoby, z którymi rozumiem się bez słów, a są osoby, z którymi trzeba się dobrze komunikować. Myślę, że w pracy zespołowej najważniejsza jest komunikacja, gdzie dobrze wytłumaczona rzecz, czego ja oczekuję we współpracy z drugą osobą, to jest chyba najważniejsze, no bo załóżmy mój pacjent, ja się pod nim podpisuję, ja decyduję, co będzie u tego pacjenta dzisiaj danego dnia robione. I na przykład jeśli potrzebuję pomocy, to bardzo dobrze staram się to komunikować, czego ja oczekuję od tej drugiej osoby, żeby mi pomogła, bo wiadomo, z pacjentem nieprzytomnym pracując ciężko jest samemu.
No, co się da zrobić samemu, to się da, ale czego się nie da, trzeba współpracować. I grunt najważniejsza rzecz jest to komunikacja, ale nie taka, że jest taka, wiecie, zaborcza, taka atakująca, bo są różne sposoby komunikacji. Jest to proste wyjaśnienie danej czynności i tyle, na przykład. Ja zawsze na przykład jak ktoś mnie woła do pomocy, to pytam, co mam dokładnie zrobić, żeby potem nie było nieporozumień. Najlepsze to jest, bo potem są jakieś niepotrzebne nieporozumienia, które też również mi się zdarzyły w pracy, że ktoś coś chciał ode mnie, ale mi nie powiedział co i potem się denerwował, bo ja nie wiedziałam, o co mu chodzi. No każdy inaczej pracuje, więc różnie jest w pracy. No, więc to, co chciałam powiedzieć na temat pracy zespołowej, nie. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i dziękuję Wam za oglądanie. Pa! I PS, jeśli macie ochotę na jakieś gadżety medyczne lub e-booki medyczne z pracy pielęgniarki, zapraszam Was serdecznie na radiooliwia.com, gdzie znajdziecie e-booki o dawkowaniu leków, o notatkach z anestezjologii i intensywnej terapii i o tym, jak zdać licencjat z pielęgniarstwa, dużo czynności krok po kroku w zdjęciach i grupa na Facebooku, gdzie po prostu wszyscy razem wspólnie się uczymy. Dzięki Wam! Pa!